Witam Was w takiej szybkiej recenzji. Od razu chcę powiedzieć to, że zestaw, który tutaj zobaczycie, to miałem go już od zeszłego roku, ale akurat dopiero teraz nagrywam o nim recenzję, bo czemu nie? Dobra. A oto ten zestaw. M60 Patton. Chyba tak. M60 Patton. No to fajny taki czołguś, że tak powiem. Jedyny problem to jest wieżyczka. Słaba dosyć, słabo się trzyma. Bo tu, popatrzcie. Tam jest taki kloc, tu jest taka mała część, przez którą ledwo co to się na której ledwo się ten oto tutaj, ta część tutaj się trzyma. Przez to może wam często odpadać. I nie będzie chciało wejść. Chyba jest. I nie, to nie jest jedyny M60 w mojej kolekcji, bo prawdopodobnie widzieliście już mojego szarego żołnierzykowego M60. Tylko na tym szarym jest coś dziwnego, bo to jest niemiecki? Taki. Jak ktoś wie, czy to jest realistyczne, to niech napisze pod jakimś tam shortsem, albo nie wiem. Dobra. O. Ten oto też Patton. Według mnie ma fajną technikę poprzez użycie takiego klocka na zrobienie tego działka. Jak chcecie wiedzieć, o jakie działko mi chodzi, to musicie zobaczyć akurat film z animacją z tym oto czołgiem. Tylko że tym szarym. No. I taka szybka właśnie recenzja. I żegnam Was, widzowie. Widzimy się w następnym filmie.